Wśród smaczków, które znalazłem w Muzeum Gier w Pradze, znajduje się też Amiga C D trzydzieści dwa, sprzęt z drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych, w którym gry były odpalane na, na nośnikach C D. I w tej alejce jest bardzo wiele ciekawych konsol, bo w zasadzie Amiga C D trzydzieści dwa była reklamowana jako pierwsza konsola od Commodore, która wychodziła pod nazwą Amigi. Tutaj mamy Atari dwa tysiące sześćset z kolei obok. Natomiast kiedy wędruję sobie tą alejką, to myślę sobie, że chyba największy wkład w rozwój gier wideo, jeśli chodzi o domowe granie, trzeba przypisać bezapelacyjnie jednak Sedze. Z jednej strony Sega, z drugiej strony Nintendo, ale jeśli popatrzymy na różne przełomowe interfejsy, to no chyba one zdecydowanie, tak myślę, to moja opinia, należą do Segi. Zobacz, tutaj masz Sega Game Gear, która jest wpięta z tym telewizorem, więc możesz sobie pograć na takim ekranie, jeśli masz ochotę, ale jeśli chcesz na przykład zobaczyć to na, na większej tafli, to masz to podpięte pod taki telewizor. Tutaj dalej masz szesnastobitową Segę. No i w tej alejce jest kilka takich Seg. Tutaj jest informacja o tym, że miejsce jest puste, ponieważ przygotowywana jest nowa ekspozycja. Tutaj mamy rozszerzoną Segę, która pozwala nam odpalać gry zarówno na kartridżach, jak też gry poprzez taki slot, do którego podpinana była przystawka i uruchamiało się gry na płytach C D. Mamy tutaj odpaloną taką grę. Tutaj mamy z kolei inną na Mega Drive'ie, mamy Asterixa, ale też w tym samym modelu. Z kolei w tej alejce są konsole przenośne od Nintendo, więc różnego rodzaju D S-y. I dalej idąc tym tropem możesz zobaczyć na przykład Game Boya, pierwszego kolorowego Game Boya. Tutaj z kolei Game Boya Advance, czyli kolejne generacje. No i pojawia się też ciekawostka, ponieważ w tym nurcie gier wideo w pewnym momencie pojawiła się też Nokia. Pamiętasz być może, miałaś, miałeś, a być może gdzieś widziałeś, widziałeś w internecie taki model telefonu jak Nokia N-Gage. Jeden z kolegów ze studiów taki model miał. Pamiętam, że ten model, kiedy był dostępny, nie cieszył się zbytnią popularnością, ponieważ wydawał się klientom, użytkownikom zbyt futurystyczny. Natomiast jeśli popatrzysz na to, jak on wygląda, to niczym nie różni się w zasadzie od bardzo wielu konsol, które dzisiaj są konsolami przenośnymi, gdzieś tam zapisały się w historii gier wideo. Więc telefon, konsola, no a obok jeszcze jeden smaczek, ponieważ w tej alejce znajduje się też pierwszy komercyjny system do wirtualnej rzeczywistości Virtual Boy, do którego zaraz podejdę i uruchomię grę, która się w nim znajduje, żeby sobie na nim pograć. Tu ten Virtual Boy jest dodatkowo opisany, ponieważ te przełomowe elementy ekspozycji, przełomowe jeśli chodzi o historię gier wideo, właśnie w taki sposób są w tym muzeum opisane.